Ben Gurion ukończył żydowską szkołę w Płońsku, której założycielem był jego ojciec. Oprócz nauk religijnych były także wykładane przedmioty świeckie.
Urodził się w nieistniejącym dziś domu przy dawnej ulicy Koziej, obecnie Wspólna, jako jeden z pięciorga dzieci. Początkowo rodzina Grunów mieszkała przy ulicy Koziej, w bliskim sąsiedztwie synagogi, skąd niebawem przeprowadziła się do kamienicy w centrum Płońska, usytuowanej na rogu Rynku i ulicy Warszawskiej. Zarówno dziadek, jak i ojciec byli ludźmi wykształconymi, zwolennikami idei syjonistycznych oraz miłośnikami języka hebrajskiego. Dawid od trzeciego roku życia uczył się tego języka.
Na pamiątkowej tablicy znajdującej się w Płońsku napisano:
Zbliżamy się do końca projektu Znane, Nieznane Mazowsze. Pierwsza część działań to zgromadzenie materiałów i przygotowanie reportaży, które nagraliśmy na płycie CD jako materiał edukacyjny do konkursu historyczno-literackiego, a także jako dodatek do gry edukacyjnej Śladami pokoleń.
W dniach od 10 do 16 grudnia tego roku na profilu facebookowym Szkoły Podstawowej nr 3 emitowany jest materiał dla uczestników konkursu. Chcąc uzyskać dostęp do danych, należy polubić naszą stronę Facebooka oraz śledzić informacje we wskazanych dniach.
O wynikach konkursu organizator poinformuje zwycięzców mailowo lub na szkolnym Facebooku w dniu 20 grudnia 2021 roku. Czekają cenne nagrody ufundowane przez Urząd Miejski oraz Bank Spółdzielczy w Płońsku.
Zapraszamy do wspólnej zabawy.